Cholera, zawsze naplują do tych mikrofonów, a ty człowiek...
Można? Można wejść?
Zamknięte, nie widzicie, mikrofony sprzątam! Naplują od razu.
Ale ja przyniosła pieniążki na radio.
Ale zamknięte, ojca dyrektora nie ma.
Ale pochwalony.
No niech będzie, no i co z tego?
Ja przyniosła pieniążki na radio.
Kochana, przyjdzie jutro, co?
Jutro nie mogę, panie, ja tak długo jechała.
No to i długo będzie wracać.
Pan nie bądź taki mądry.
Jak gdyby był mądry, to by tu nie pracował, nie?
Przyniosła pieniążki i chcę dać.
Mówię, że ojca dyrektora nie ma, a ja nie mogę wystawiać pokwitowań, tak?
No jakich pokwitowań? Po co mi? Mam w domu dużo, to sobie wybiorę.
Niepotrzebne?
Nie.
To ja wezmę.
To ja dam.
Zysk bez ryzyka.